Mamy takie zadanko z procentów i tu trzeba coś policzyć. Liczby a i b są dodatnie oraz dwanaście procent liczby a jest równe piętnaście procent liczby b. Wynika stąd, że a jest równe. No dobra, no to co my mamy? My wiemy, że dwanaście procent razy a jest równe piętnaście procent razy b. I my chcemy wiedzieć, że a to jest ileś tam procent liczby b, tak? No to my chcemy w takim razie, w ogóle przepiszmy to sobie, że dwanaście procent to jest zero przecinek dwanaście a równe zero przecinek piętnaście b. No dobra, no i co my wtedy my mamy? E, mamy a równe zero przecinek piętnaście przez zero przecinek dwanaście b, bo tutaj podzieliliśmy sobie przez zero przecinek dwanaście. No i co teraz? Teraz bierzemy kalkulator i liczymy, to jest, ile to jest, a jak nie, to robimy to jakoś sprytniej na zasadzie a równe, no i to jest ile? To jest piętnaście setnych, tak? Przez dwanaście setnych razy b to jest piętnaście setnych razy sto dwunastych, bo podzielić przez ułamek to pomnożyć przez jego odwrotność. No i co? To się skraca i mamy dwanaście, piętnaście dwunastych razy b, a to jest pięć razy trzy przez cztery razy trzy, tutaj razy trzy, nie? No to to się skraca. Mamy pięć. O, co ja robię w ogóle? Mamy pięć czwartych b. Na pięć czwartych to przenieśmy sobie tutaj, no to jest cztery, to jest jeden, nie cztery, to jest jeden i jedna czwarta b. Na to jest jakieś jeden przecinek dwadzieścia pięć b, czyli to jest sto dwadzieścia pięć procent b. No i to jest nasza odpowiedź. Gdy oglądałeś do końca, napisz w komentarzu maturalna essa, wpadaj na inne filmy, lajkuj, subskrybuj, komentuj, wpadaj na inne sociale.